Oto Hard West edycja specjalna, która zawiera kilka ciekawych, ekskluzywnych dodatków. No i na samym froncie opakowania widnieje informacja dotycząca naszego wydawcy, czyli C D P kropka P L w przypadku Polski. Mamy również informacje o polskich napisach oraz aktywacji przez usługę internetową i konto Steam, które jest tutaj wymagane. Na odwrocie mamy oczywiście wszelkie informacje zachęcające nas do kupna samej gry oraz informacje dotyczące przemocy, strachu, hazardu i narkotyków. Jednym słowem, granie dla każdego osiemnaście plus. Wszystko chroni taka oto tekturowa obwoluta. W środku jest oczywiście pudełko, identyczne jak tekturowa obwoluta, przód i tył. W środku mamy płytę. Coś poszło. Na szczęście jedną. Mamy również ulotkę z kodem do aktywacji samej gry oraz oryginalny soundtrack. No i ostatnim ekskluzywnym dodatkiem dołączonym do opakowania, na którym najbardziej mi zależało, jest oczywiście sam komiks. Jest to wydanie pierwsze, część pierwsza, numer jeden na dwa tysiące piętnasty, pierwsza i pewnie ostatnia. Tytuł komiksu to Hard West, Oszukany Piotra Michalczyka oraz Kacpra Szymczaka. No i na mój gust komiks ma około czterdzieści stron. Zawiera bardzo mało dialogów. Kreska, zarówno jak i typy postaci są takie w sumie bardzo, ale to bardzo średnie. Stylistyka jest ciemna, mroczna, co odpowiada mi jak najbardziej. No i z tyłu mam jeszcze jakieś szkice koncepcyjne dotyczące samych bohaterów. Jednym słowem, myślę, że warto. A więc to był unboxing edycji specjalnej gry Hard West. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności oraz recenzji gier. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym unboxingu, trzymajcie się, cześć.